Cześć i czołem, z tej strony Kazox i witam was na unboxingu kolejnego już Arcade Blocka. Dobrze, nie będę dużo owijał, po prostu zacznę od samego otwarcia i zobaczymy od tego momentu, co mamy w środeczku. Dobra. O, ładnie ułożone, wszystko widzę. O, znowu coś chyba z Mario jest, jak dobrze zauważyć mogę. Zacznijmy od początku. Co tu mamy? Sonic the Hedgehog Collector's Edition Vinyl Stickers. O, nalepki jakie. Fajne, fajne wykonane. Tutaj widzimy Sonika, Hedgesa chyba, tam też chyba Sonika. Fajny. Później już rozpakuję, jeszcze zobaczę. No, nalepki zawsze się przydadzą. Zobaczymy, jak tam to pójdzie. Co dalej mamy? Znowu Mario. Mario, co Mario? O, super. <laughs> Jestem bardzo zadowolony. Forma do kostek lodu. Przyda się na pewno. Teraz upały będą się zbliżać i wiecie, taki ochłoda z grzybka, monety, tam znaku zapytania, tam był grzybek albo właśnie kwiatek, Mario, gwiazdka i znowu Mario. O fajnie, już chyba będę robił sobie i jakieś napoje. Dobrze. Co mamy jeszcze tutaj? Koszulkę zostawię na koniec. Zobaczymy, coś tu w pudełeczku jest ładnym. Ładne pudełko. A, Street Fighter Sushi Set. Czekajcie, jak to się otwiera w ogóle? Poczekajcie, trochę odsunę i zerknę, jak to tworzyć. Bo jest ciężej, niż się wydaje. Naprawdę, powiem, mam duży problem z otwarciem tego sushi setu. Okej, chyba idzie. Okej, czekajcie, już wysuwam i pokazuję, co jest w środku. O, do góry nogami chyba wziąłem. A, się otwiera. Poczekajcie, otworzę sobie. Okej, też jest do góry nogami włożone, ale co tam? Jak to w ogóle obejrzeć? Powiedzcie. Tak, mamy <laughs> talerzyk. <laughs> Fajnie wykonany. Capcom oficjalny. Tutaj możemy zobaczyć. Tutaj postacie w różnych jakichś formach dań. Co więcej. No, właściwie tylko jeszcze podstawka na chyba dwa sosy, czy... No tak, na dwa sosy i tyle. Właściwie cały zestaw. Myślałem, że jeszcze może będą pałeczki chińskie, bo na rysunku wyglądało, że są. Zaraz wam zresztą pokażę, jak wyglądały te pałeczki.
Na rysunku wyglądało, że może pałeczki dostaniemy też, ale dostaliśmy tylko podstawki. Napisane? License for Use Development Plus. No, tutaj mamy napisane, nie wiem, czy widać. To jest nie zabawka, tylko kolekcjonerski. I nie dla dzieci poniżej 14 roku życia. No. Dobrze, co więcej, już widzę Zeldy, coś tam się kryje w środku. Ale jeszcze O nie, patrzcie, są pałeczki! Nie zauważyłem ich na początku. Jejku, no dobra, też mi się ten zestaw cały podoba. Pałeczki też oficjalne Street Fighter. Na pałeczkach ogólnie samych nie widać tego, tylko w tym jakby złączeniu ich, jak takim holderze, czy jak to się nazywa. Dobrze, no to już cały zestaw sushi mamy. Co mamy z Zeldy? Chyba notes. To tak to wygląda na notes. Bardzo fajny, z logiem. Czekajcie, otworzę, rozpakuję. Bardzo ładny notesik z Zeldy. W firmie jakaś Paladon, Paladon Products. W linie. O, patrzcie, zdobiony, to takie złoto zdobiony. A tak to reszta w linie i wszędzie emblematy od Zeldy. Sporo stron, na pewno się przyda. Będę notował sobie jakieś rzeczy albo coś. Co mamy więcej? Chyba, że tylko to wszystko. Koszulka. Nie zostawię jednak na koniec, bo już muszę się dostać do środka głębiej. Z czego to będzie koszulka, wy mi powiedzcie. Let's eat. Nie wiem, z czego to. Naprawdę nie wiem. Napisane coś może na metce jest? Gildan Soft Style. A zobaczymy za chwilę pewnie nam w opisie wszystkich rzeczy, co to jest. I co tu jeszcze na dnie mamy? Plakat czy coś z Mario? A, to pierwszy raz jak się pojawił Mario, czyli w Donkey Kongu. Tak? No więc wygląda bardzo fajnie, taki plakacik tylko zwykły, bo to się chyba nie otwiera. Wydrukowane w Kanadzie. No, więc właściwie to chyba będzie wszystko z tego Arcade Blocka. Zobaczmy podsumowanie. Mamy koszulka z Five Nights at Freddy's. Nie znam. Na pewno nie wiem, o co chodzi. Potem mamy Sonic the Hedgehog Decal Set, czyli te nalepki. The Legend of Zelda Journal. Formy na kostki lodu od Mario. I Donkey Kong Print. To po prostu wydrukowany taki fajny obrazek. 35. rocznica. No racja, przecież tyle już lat jest Donkey Kong. No, bardzo fajny. I ten zestaw sushi oczywiście, bo nie wspomniałem. Sushi set. Pałeczki. <laughs> Naprawdę, że mi się spodoba to. Dobra. To by było na tyle właściwie w tym Arcade Blocku. Zaraz tylko pokażę wszystko, co było.
O, w przyszłym tygodniu chyba znowu Zelda, tylko będzie też jeszcze będzie Mega Man. Coś jeszcze. Super Smash Bros. Dobra, zobaczymy. I na końcu co, jakaś jeszcze karteczka, jakaś 10 kredytu dla koszulek. Dobra. Widzicie? Witajcie się. Dobrze, to teraz tak podsumuję, zabiorę pudełko i podsumuję, co dostaliśmy. Zaczniemy od koszuleczki na początek. No, to może nie być do końca mój wzór, ale może komuś się innemu spodoba. Bardzo dobrze zrobiona, ten nadruk jest taki widać chyba solidny. Zobaczymy po pierwszym praniu. Co dalej? Weźmiemy notę z Zeldy. To mi się spodoba chyba najbardziej z tego całego zestawu, muszę powiedzieć. Potem w kolejności mam chyba najbardziej jakiś taki sentyment do tego Mario i dlatego też Mario mi się strasznie spodobało. Forma do kostek lodu. Nalepki od Sonika. Przykryję trochę teraz. Print od Mario. I zestaw do sushi ze Street Fightera. I pałeczki. No, powiem wam, wygląda po prostu zestaw super. To najfajniejsze, później formy, zestaw do sushi, przyda się też. Nalepki, na końcu print, który będę sobie trzymał, jeżeli będą jeszcze, to będę zbierał po prostu. No, ogólnie jestem zadowolony z tego arcade blocka, aż się nie mogę doczekać następnego. A tak więc żegnam się z wami oczywiście. Zachęcam do subskrybowania kanału, zostawiania komentarzy, dawania łapek w górę, no i oczywiście jakichś pytań i propozycji względem materiałów i ogólnie całego kanału. No tak więc do zobaczenia i na razie.